Ale tak lobby tutaj, myślę, że pomp ciepła przede wszystkim, próbuje taką narrację nam narzucić. Nie ma czegoś takiego. Ministerstwo Klimatu wyraźnie odcina się od tego typu retoryki. Samych pieców chlebowych jest tutaj 6 sztuk. Mam 15 kominów, które są na przemian użytkowane, niektóre na co dzień, bo to są kominy w moim domu. Dom jest ogrzewany piecami akumulacyjnymi. Przyjeżdża teściowa, chcemy z nią wypić lampkę wina w miłej atmosferze. No to co, to pójdziemy sobie koło pieca gazowego czy koło pompy ciepła usiąść? No nie, zapalimy w kominku i robi się atmosfera. Przez odpowiedni układ przepływu gazów, czyli normalnie piekarnik jest omiatany z trzech stron spalinami i te spaliny są, ten dym jest kierowany do komina. Tutaj działa to troszeczkę inaczej. Dym leci górą piekarnika na dół, zawija pod piekarnik i jeszcze raz pod tym piekarnikiem. Możecie też sami zbudować piec, ponieważ uczymy budowy. Za tydzień mamy tutaj czterodniowe szkolenie, na którym uczniowie rozbiorą piec już zbudowany przez poprzednią ekipę i zbudują go od nowa, podłączymy go do komina i zobaczą, jak się w nim pali.
Jesteśmy u pana Piotra Batury, który... Cześć, cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Co my tutaj mamy? To znaczy tak, z tego co widzę, to mamy wszystko to, co pozwoli Wam na pewno wypiąć się z sieci, nie mieć podłączonego prądu w domu, mieć ciepło, mało z tym jeszcze, wszystkie te piece, które tutaj widzicie, nawet są w stanie dostarczyć Wam światło, a tak całkiem serio, jak mówimy, to głównym... Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, uszanowanie. Bardzo panu dziękujemy, że pan nas wpuścił i pozwolił zobaczyć tu przez ramię.
Nie posprzątałem, trochę tu bałagan panuje, ale no myślę, że okazja jest przednia, żeby ludziom po prostu pokazać, że można zbudować piece w dowolnej technologii, że ten zawód zduna żyje, jest do waszej dyspozycji.
Tak?
Możecie też sami zbudować piec, ponieważ uczymy budowy. Za tydzień mamy tutaj czterodniowe szkolenie, na którym uczniowie rozbiorą piec już zbudowany przez poprzednią ekipę i zbudują go od nowa, podłączymy go do komina i zobaczą, jak się w nim pali.
Jesteśmy u pana Piotra Batury, który jest zdunem. Wydawałoby się, że to jest zawód, powiedzmy, zawód, fach, to tak jak... Chociaż nie wiem, czy pan to czuje, ale zaczyna się robić nam sentyment wokół tych zawodów, <laughs> typu szewc, zdun, czyli takie, które no, zasadniczo można by było powiedzieć, że już prawie chcieli je zakopać. Jak gdyby zakopać, postawić datę, kiedy on wygasł i się skończył, a tu nagle się okazuje, że buty jednak może warto robić, a może że jednak te piece, że może to nie jest nic wcale takiego, co warto...
Ja myślę, i ten ogień z drewna, o którym nam tutaj niektórzy mówią, że trzeba o nim zapomnieć. No ludzie chyba im bardziej stają się technologiczni, tym bardziej wkurzają się, jak ktoś im mówi, że no, na przykład nie mogą mieć kominka, bo jak chcesz wziąć z programu Czyste Powietrze dotację na ocieplenie, to masz zamurować kominek. No, gorszej bzdury nie widziałem, ale tak lobby tutaj myślę, że pomp ciepła przede wszystkim próbuje taką narrację nam narzucić. Nie ma czegoś takiego. Ministerstwo Klimatu wyraźnie odcina się od tego typu retoryki.
Czuję się u pana, że tu się dzieje. To ja tak mam takie wrażenie, że jakby za każdych, można powiedzieć, za każdego węgła rogu, tak jakby coś tu mnie, nie wiem, wyskakiwało i chciało mi coś powiedzieć, jakąś historię.
No, samych pieców chlebowych jest tutaj 6 sztuk. Mam 15 kominów, które są na przemian użytkowane, niektóre na co dzień, bo to są kominy w moim domu. Dom jest ogrzewany piecami akumulacyjnymi. Ogrzewany jest tanio, ponieważ używamy nawet odpadków. Tu w tej skrzyni akurat są jakieś resztki, ale to są odpadki, które się kupuje za 100 zł metr sześcienny. 100, 150, 200 to już jest naprawdę wygórowana cena. To jest suche, gotowe drewno, którego nie trzeba sezonować, którego nie trzeba ciąć, którego nie trzeba łupać. I ja tym drewnem w większości ogrzewam swoje budynki. Piece chlebowe są w różnych technologiach: beton, cegła, glina, czyli technologia sprzed 2-3 tysięcy lat.
Albo i jeszcze wcześniej. Tam mamy na przykład piec chlebowy z tą czerwoną taką obwódką, który jest izolowany słomą z gliną, czyli tak najbardziej naturalny sposób.
Prymitywnie.
Ale jak ktoś chce, to mamy też niemiecką technikę, piec, załóżmy niemieckiej firmy Wolfshire, wykonany metodą no taką jak widać, szamoty doskonałej jakości, izolacja.
Czyli XXI wiek w wypieku, powiedzmy tam chleba, tak? Czyli najwyższej...
Tak jest.
Teraz tak, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Ja oczywiście zapraszam w sekcję komentarzy, zadawajcie pytania, to jest jak gdyby jedna kwestia. 13-14 czerwiec organizujemy targi, drugie targi o tematyce off-gridowej, czyli własny prąd, własna energia, ale nie tylko własna. Nawet jeżeli ktoś z Was ma prąd z sieci, to i tak, i tak uważam, że wiedza, którą jesteście w stanie znaleźć na naszym kanale, jest wiedzą, która jest swego rodzaju sezamie otwórz się, tak jakbyście chcieli wejść w świat niskich rachunków, albo tudzież niepłacenia, albo płacenia już bardzo mało przykładowo. A tutaj u Pana jesteśmy i mi się serce raduje. Ja się bardzo cieszę, że mogliśmy się spotkać, że mogłem Pana spotkać. Jeśli powiem, że czuję, że sięgnął mnie tutaj, dostąpił mnie zaszczyt, żeby zerknąć w Pana progi, to nie będzie tutaj żadnej krzty przesady, bo uważam,
Ja się czuję też zaszczycony tym, że mogę się podzielić swoimi spostrzeżeniami, wiedzą, a jednocześnie, no, nie ukrywajmy, żyję z tego, jeżeli ktoś nie chce sobie sam zbudować pieca, czy nie może, a ma środki na to, no, to pomożemy, nie ma najmniejszego problemu. Pojedziemy gdziekolwiek, w każdy zakątek niemalże świata zbudować taki piec.
super. Pytanie jest takie, ponieważ my jesteśmy akurat teraz na takim trochę etapie, że najprawdopodobniej, już tak zdradzimy może trochę, ja powiem tak, może tak, to jest takie pobożne życzenie nawet powiem swego rodzaju, że pewnie się spotkamy u nas na targach, bo ja oczywiście już jestem w trakcie rozmów, rozmawiamy, to jest kwestia pewnie jakiejś może dogrania tutaj szczegółów, ale najprawdopodobniej może się tak okazać, że spotkacie u nas w lesie, dobre co? <laughs> U nas w lesie, czyli tak właśnie, wyciągniemy z jednego lasu do drugiego, ale my mamy wspólny znak rozpoznawczy, bo tak, dokładnie, bo to jest tak, że ja autentycznie zostałem w takie maliny wprowadzony, jak jechałem samochodem, że ja się czułem tak, jak ci, którzy nas w lesie odwiedzają.
Człowieka z mojego lasu. Możemy pokazać to otoczenie.
I ja się, no właśnie, i teraz tak, ja się czułem trochę tak fajnie, ponieważ jak dojechałem i przejechałem przez ten las, bo też mnie puściło gdzieś tam jakimiś kniejami i zawsze jak ktoś mi opowiadał tę historię, legendy, jak do mnie dojechał jakąś dziwną drogą, to ja <laughs> przewracałem oczami, ale dzisiaj po prostu czułem się również tak, jak ci, którzy nam to opowiadali. I teraz tak, mało z tym. Ja jadąc tutaj mówię, no nie, nie, zaraz tu ugrzęznę, zaraz samochód cały będzie porysowany, wszystko. A tu się okazuje, ale ja też wiem o tym, że później takie przygody to się kończą właśnie o takimi fajnymi z jednej strony widokami, a z drugiej strony mnóstwem mądrości, które gdzieś tam można sobie znaleźć. Kurczę, fajnie tutaj jest u pana. Tak jest tak swojsko. Czy to jest samochód, którym się jedzie w trasę tutaj, powiedzmy tą taką niedaleko?
Tak, mamy dwa samochody z windą, którymi po prostu dostarczamy elementy, żeby gdzieś tam spedycja ich nie połamała.
A.
I to tak właśnie sobie tutaj ładnie funkcjonuje.
Ja widzę, że pan taki terenowy jest, co trochę, co?
Oj tak, to pierwsze auto w moim życiu za miód z własnej pasieki to był Gaz 69 i tym gazem wyjechałem na migrację do Niemiec. A potem...
Czy pan jeszcze też pszczoły ma?
Proszę?
Pszczoły też są?
Nie, pszczoły się wypszczeliły. Gdzieś tam no, emigracja spowodowała, że trzeba było się ich pozbyć. Natomiast miłość do samochodów terenowych no, pozostała, jak widać. A były w międzyczasie pewno ze 4 Suzuki Samurai, z 5 Nissanów. <laughs> I to no teraz już kręgosłup nie pozwala, żeby tak w te krzaki wjeżdżać, bo to czasem potem trzeba jednak użyć siły, żeby temu samochodowi pomóc. Myśl zasady, że im lepszy samochód terenowy, tym dalej po traktor.
<laughs> No tak, tak, to coś w tym jest. Faktycznie. Bardzo fajny pomysł odnośnie zrobienia sobie tutaj tego przejścia i tej takiej, jakby to można powiedzieć, takiego warsztatu wiaty, która jest dedykowana temu, żeby tam fizycznie pracować po prostu, tak?
Tak, tak, tak. No to jest takie miejsce, gdzie po prostu no, można pokurzyć, bo zdun to jest straszna łajza, nie? Jak wpuszczać takiego do chaty, to nie daj Boże. Ja bym nie wpuścił zduna do swojego domu, bo to chlapie, kurzy, brudzi. I no to pierwsze pomieszczenie, w którym byliśmy, jest pomieszczeniem czystym i tam raczej bym nie chciał, żebyśmy jakieś piece budowali. Natomiast tutaj można rzeczywiście wszystko. Nie? Stawiamy maszyny do cięcia cegieł na wodę, czasami coś tam ręcznie jest przycinane. No i chlapanie gliną, używanie różnych klejów nowoczesnych w sposób taki no, przyjazny dla zduna, nie? Że nie musi uważać, jest łatwiej.
No już łatwiej po prostu. No.
Nie? Oczywiście jak jest ciepło, to robimy to też na dworze.
A właśnie, tak, a jak to jest w ogóle, jeżeli chodzi o kwestię tej branży? Ona ewoluuje? To jest tak, że widzi się, że tam powiedzmy ten XXI wiek to wchodzi pełną parą?
Myślę, że tak. Tutaj, mimo że naszym największym wrogiem jest polski alarm smogowy, to chylę czoła za to, co zrobili, czyli odkryli przed ludźmi, że nasze urządzenia ogrzewające nasze domy są bardzo zaniedbane. Transformacja ustrojowa doprowadziła do tego, że przez 20 lat produkowane było barachło. Kiepskie kotły, kiepskie kominki. No niestety, ale na tym się kończy moje chwalenie polskiego alarmu smogowego, bo się gdzieś tam prawdopodobnie skumał z jakimś biznesem, który znalazł szansę dla siebie, że jak wyeliminujemy 100 tysięcy produkowanych przez nas pieców i kominków, no to na to miejsce można 100 tysięcy pomp sprzedać. No i tu się zaczęły schody, tu się zaczęła już nieuczciwa gra, ale jakoś sobie radzimy, jak widać, bo nic oprócz Krakowa więcej w Polsce się nie pojawiło i zapewniam Was, że się nie pojawi.
Okej, teraz tak. Ja dokładam do tego wszystkiego moje 5 groszy, ponieważ będę przekornie tutaj u Pana, specjalnie nawet powiem u Pana, że uważam, że tak, że rozwiązania typu pompy ciepła są super. Pod warunkiem, że macie kominek. <laughs> Także to oczywiście jako drugie uzupełniające źródło ciepła w domu jest jak najbardziej wskazane. Teraz pytanie, które jest drugie, a które pierwsze. I teraz tak, to już zostawiam Wam. Natomiast powinniśmy mieć, dla mnie osobiście idealnym rozwiązaniem to są trzy źródła ciepła. Żeby to było oparte z jednej strony na prądzie, bo bardzo często to jest wygodne, mamy nadprodukcję, mnóstwo miesięcy jest takich, w których jest dużo słońca, mamy fotowoltaikę i tak dalej, to powinniśmy z tego korzystać. Ja jestem gorącym orędownikiem tego, to jest raz. Dwa. Oprócz tego paliwa stałe i coś, co jest stosunkowo niezależne jedno od drugiego, czyli podłączone kaskadowo. Ja byłbym dosłownie wręcz za tymi trzema źródłami ciepła, bo pomimo tego, że sam używam pompy ciepła, która jest na gaz i na prąd, to wystarczy, że cokolwiek tam padnie, to nagle, i nie chodzi o to, że nie mam gazu albo nie mam prądu, ale jest jakakolwiek awaria, powiedzmy, nie wiem, pompka padła czy coś takiego, tak, no trzeba tą wymienić. No i nagle okazuje się, że cała chata i całe ogrzewanie stoi, pomimo tego, że mam dwa źródła ciepła, jak gdyby, tak? Czyli z jednej strony darmowe prąd, a z drugiej strony ten gaz. No i tutaj tak naprawdę to aż się prosi, żeby jakiś ten piec był, a z drugiej strony jest mnóstwo osób takich, które, no co, no, znaczy nie, no, kto nie kocha ognia żywego?
No ale umówmy się, że ciepło promieniujące z szyby chociażby, zwykłej kozy, ale z pieca, promieniowanie podczerwone, czyli porównywalne z promieniowaniem słonecznym. No nie da się tego zastąpić pompą ciepła czy kotłem gazowym. No, przyjeżdża teściowa, chcemy z nią wypić lampkę wina w miłej atmosferze, no to co, to pójdziemy sobie koło pieca gazowego czy koło pompy ciepła usiąść? No nie, zapalimy w kominku i robi się atmosfera. Jest też kwestia tego atawizmu wynikającego już chociażby z zejścia człowieka z drzewa. No człowiek zszedł z drzewa, bo na dole paliło się ognisko. I chcielibyśmy tutaj co? Zaprzeczyć tysiącom lat naszych doświadczeń z ogniem. My jesteśmy wkomponowani w ogień z drewna i choćbyśmy, nie wiem, się wściekli, to ludzie sobie nie pozwolą tego wydrzeć.
Ja też tak czuję z tego względu, że, a mało z tym jeszcze jest tak, że zawsze za każdym razem czym więcej próbujemy walczyć z jakimś rozwiązaniem, to tym bardziej okazuje się, że ludzie się zastanawiają nad tym, dlaczego?
Dlaczego, nie? <laughs> Dlaczego?
Właśnie, dlaczego ktoś chce mi to zabrać?
Dlaczego ktoś tak nagle tutaj nam chce tego zabronić, nie?
Tak, wybija z głowy. Tak, no nie? No jak, dlaczego? No przecież babcia paliła, dziadek palił. No dobra, tam się czasami, no to drewno może czasami niedosuszone było czy coś, ale okej, ale...
Albo zwykła przekora, nie?
Tak, właśnie.
Zwykła przekora. No do jasnej choinki, dlaczego oni nam tutaj czegoś zabraniają? Ja sobie nie życzę, żeby mi ktoś zabraniał.
Tak, tak. I to myślę, że pewnie to też daje do myślenia gdzieś tam. Mało z tym, tutaj u Pana jest tak pięknie, bo widzowie naszego dzisiejszego odcinka dopiero w tym momencie zobaczyli coś, co widzowie wcześniejszego odcinka widzieli już na samym początku. Mało z tym jeszcze, ja pozwolę sobie, o ile będzie taka oczywiście możliwość i powie Pan tak, okej, dobrze, ja bardzo chętnie bym się pojawił w roli takiego obserwatora na tych Pana warsztatach, żeby chociaż sobie podjechać, zobaczyć, strzelić parę takich krótkich ujęć, żeby zobaczyć, co się tu u Pana dzieje, bo to z tego, co słyszę, to nawet całkiem fajna zadyma wokół tego jest.
No zapraszam. Będzie 10 przynajmniej adeptów sztuki zduńskiej szkolić się w przepięknym zawodzie zduna tradycyjnego, czyli tak jak to było 200 czy 100 lat temu. Będziemy taki piec po prostu budować dokładnie w tej technologii sprzed lat.
A mam takie pytanie. Piece rakietowe.
Bo to jest tak, że ja <laughs> przyznam się w ogóle, że ja sam osobiście nawet robiłem taki piec. Tam fakt, że ja go robiłem, tam spawałem coś do tego i tak dalej. I ta wizja gdzieś tam w pewnym momencie stanęła, natomiast ja go doprowadziłem do jakiegoś takiego stopnia, w którym było mnóstwo radochy <laughs> z tego. I mało z tym, jeszcze dodatkowo mam nawet gdzieś na mailu pracę inżynierską na temat robienia takiego pieca z Politechniki Bydgoskiej, obecnie Politechniki Bydgoskiej, ale wcześniej to jeszcze wcześniej, kupę lat wcześniej gdzieś tam to była Akademia Techniczno-Rolnicza, no i kilka razy zmieniała nazwę, w każdym razie w Bydgoszczy.
Mhm.
I to jest tak, że jeden tam ze studentów robił taką pracę i ja oczywiście pozdrawiam tutaj gorąco i serdecznie doktora Borowskiego z tego względu, że to był jego student i gdzieś tam nawet miałem udostępnioną tą pracę u siebie. A właśnie, a teraz przecież piece rakietowe tak samo to jest coś, no, co powiedzmy, że to w tej chwili, ja nie wiem, no, mówi się o tym przynajmniej, tak? I teraz co zdun może powiedzieć na temat pieca rakietowego?
Że dobry piec rakietowy potrzebuje dobrego zduna. Dla mnie piec rakietowy kojarzy się z państwem z tektury. Kojarzy mi się z jakimś takim możliwe, że tanim sposobem na budowę pieca. Ale jeżeli to ma być efektywne grzanie, no to potrzeba tam wiedzy zduńskiej i odpowiedniej masy akumulacyjnej. Samo palenisko rakietowe jako takie nic nam nie da, jeżeli tej energii, którą produkujemy tym paleniskiem, nie zakumulujemy, nie zatrzymamy w domu. Ja może nie będę się tutaj wypowiadał dobrze czy źle o tym piecu rakietowym, tylko powiem, że większość moich kolegów, obecnych kolegów, którzy gdzieś tam zaczynali właśnie od tych rakieciaków, mają już to dawno za sobą. Budują batchboxy, budują kuzniecowy, budują normalne zduństwo, gdzie temperatura spalania nie przekracza 900 stopni, bo to jest, załóżmy, łatwe do okiełznania. Piec rakietowy, co z tego, że tam uzyskamy temperaturę spalania 1200 stopni, jak potrzebujemy do tego odpowiednich materiałów. Ja nie mogę budować z takich materiałów, które są cholernie drogie, A z kolei jak zbudujemy to ze zwykłych materiałów tanich, no to musimy tam co 2-3 lata coś poprawiać, bo się coś przepali, bo się coś wypali, ponieważ no, różnica tych 300-400 stopni no stanowi, nie? Stanowi o trwałości urządzenia. Ja buduję piece, które mają stać 20-30 lat bez ruszania, bez przestawiania, bez dotykania, bez serwisu, bo mnie serwis nie interesuje. Natomiast no, o tych rakieciakach to ja tam słyszę chłopaki, im bardziej zadowolony, tym częściej tam w nim grzebie. Nie?
To znaczy, to jest taki projekt, który się nigdy nie kończy. W chwili, kiedy się go startuje z nim i rozgrzebuje, to później człowiek go cały czas zmienia, ulepsza, poprawia i tak dalej, i tak dalej. To może dla hobbystów taki temat, którzy sami sobie zrobią.
Znaczy wiesz, no ja też ciągle coś ulepszam, coś zmieniam, ale myślę, że ten przedmiot ulepszania i zmieniania jest taki bardziej przyziemny, bardziej realny. Nie? Jeżeli możemy zbudować piec, w którym fajnie widać ogień, a nie, że musimy tam w tym rakieciaku gdzieś szukać tego ognia, który gdzieś tam do tyłu, do tego dopalacza nam leci, huczy. No, myślę, że tutaj kto wie, o czym mówię, ten już rozumie. Mamy tutaj zbudowany piec, byliśmy przed chwilą w pomieszczeniu, piec w technologii rakietowej, stoi rakieciak. Ten piecyk z cegieł. Zbudowaliśmy go na takich warsztatach międzynarodowych. Czterech zdunów się spotkało. Andrea Magnolini z Włoch, Pietro z Lwowa, Salius z Litwy, no i ja podawałem cegły.
A czy ja mógłbym pana prosić, żeby pan nam coś powiedział o Westfalce?
Westfalka?
Tak, bo ja widzę, że tam stoi Westfalka.
Tam stoi taka westfalka, dokładnie.
Tak, a ja powiem tak, że ja jestem z tego pokolenia, że ja pamiętam, tak? Jako małe dziecko gdzieś miałem okazję łapać za pogrzebacz, zmieniać duszę, ale ja widzę, że ta Westfalka to ona jest taka, że ona jest, no że ona, <laughs> że to jest sztuka nówka, funkiel nieśmigana, praktycznie można powiedzieć, że ona chyba za chwilę gdzieś tam pojedzie do jakiegoś klienta.
Tak. Współczesna produkcja doskonałej jakości, Z piekarnikiem, doskonałej jakości drzwiczki, palenisko szamotowane, dodatkowa wydajność tej kuchni poprzez odpowiedni układ przepływu gazów, czyli normalnie piekarnik jest omiatany z trzech stron spalinami i te spaliny są, ten dym jest kierowany do komina. Tutaj działa to troszeczkę inaczej. Dym leci górą piekarnika na dół, zawija pod piekarnik i jeszcze raz pod tym piekarnikiem zawija, przez co mamy kilka procent większą wydajność, co zresztą ma przełożenie na badania, które w tej chwili takie urządzenia muszą, że tak powiem, przechodzić.
Przechodzić.
Tak zwany ekoprojekt. Dodatkowa sprawność dzięki takiemu układowi. Ale żeby było śmieszniej, to jest tutaj coś z tradycji, coś, co właśnie dla ludzi, którzy chcą żyć poza systemem, może bardzo przydatne, gdyż taki baniaczek na wodę wlewaną ze studni.
Ale tu można by było, to woda z jednej strony, ale dwa, to może jakąś tam, nie wiem, zupkę można by było trzymać czy coś?
Znaczy nie, no zupkę to mamy na garze, na blacie, a tu to jest typowe do wody, którą po prostu nabierką sobie nabieramy do czegokolwiek.
Na placie.
W zależności od tego, jaką ciepłotę ta woda ma, możemy ją sobie tutaj odpowiednio używać.
Wykorzystać. A właśnie, jaka była pana reakcja, jak pan usłyszał pierwszy raz o tym, że przykładowo są tacy ludzie, którzy się nie podłączają do sieci elektroenergetycznej, robią to specjalnie, albo powiedzmy, nie wiem, bawią się w bycie off-grid, poza systemem.
Bardzo mi się to podoba.
Naprawdę? Serio?
Bardzo mi się to podoba. Ja przyznam się, że moje życie przebiegło w taki, a nie w inny sposób. Natomiast ja zawsze uciekałem do lasu. Znaczy, zawsze. No może po zrobieniu matury uciekłem do dużego miasta, jak to pewno większość tych małomiasteczkowych mieszkańców. Ale po 3 latach mieszkania w dużym mieście wwiałem na wieś w podskokach i marzyło mi się takie właśnie życie bez prądu, bez dostępu do sieci, <laughs> tak to nazwijmy. No ale w tej chwili nadal mi się to marzy. <laughs> I przyznam się, że gdyby doszło do tego, że nagle musiałbym zamknąć moją firmę i wszystko tutaj przestałoby funkcjonować, to bym się wielce nie zmartwił, tylko bym jeszcze szybciutko sobie więcej ziemi przysposobił do tego, żeby nasadzić więcej ziemniaków, gdzieś jakiś kurnik powiększył, czy zrobił i bym sobie tutaj żył jak pączek w maśle. No ale na razie czuję jeszcze potrzebę działania. Chyba za dużo namieszałem w branży, żeby tak nagle od niej się odłączyć.
Bardzo tak, bardzo Panu dziękuję. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, wbijajcie do nas. Zapraszamy, oczywiście zapraszamy na targi 13-14 czerwiec, które odbędą się u nas. Śledźcie, obserwujcie i oczywiście rezerwujcie sobie termin. Być może będzie nam dane, że się spotkamy, że tu wyciągniemy pana Piotra. A ja mam jeszcze taki chytry plan odnośnie tego, żeby jeszcze może coś tam pomyśleć w ramach jakiejś tutaj kooperacji, coś żeby porobić, ale to myślę, że jak pojawimy się tutaj...
Będziemy się przekomarzać później.
Tak, dokładnie. <laughs> Także co, trzymajcie się w takim razie i w oto tych miłych, przepięknych okolicznościach przyrody, piecy, ognia, atmosfery. Co? Wpadajcie. Wpadajcie, jakby co, szukajcie pana Piotra. Jak sobie wpiszecie Piotr Batura, kominki, nie ma możliwości, żebyście nie znaleźli.